Rozdział 27. Królowa Celina. Pewnego dnia Leonard, Stefan, Klaudia, Malwina i król Dionizy byli na pierwszym piętrze Twierdzy Północy. Z jednej strony postanowili udać się do kościoła animistycznego świętych Piotra i Pawła, żeby pokazać księdzu proboszczowi list, a z drugiej postanowili szukać w tym kościele królewnę Celinę. Chodźmy do kościoła i tam znajdziemy twoją żonę, oświadczył Stefan, patrząc na króla. W sensie Celinę z Florencji, król chciał uściślić. Królewnę? Tak, ale jeszcze musimy zawieźć list do księdza proboszcza do kościoła, przekonywała królowi Klaudia. Król Dionizy zerknął ze zdumieniem na Leonarda Nawrockiego. Dlaczego? Wykrztusił się w końcu Leonard. Może będzie kolejny ślub? Nie, ożeniłem się około połowy stulecia temu, wtrącił się Dionizy. Dobrze, królu, zgodziła się Malwina. Idziemy, wrzeszczała Klaudia. Leonard, Stefan, Klaudia, Malwina i król zeszli po schodach na parter. Potem wyszli z twierdzy Północy. Za chwilę dotrzemy na rynek miejski i tam pokażemy list, rzekł Stefan. Klaudio, proszę włożyć do kieszeni list, powiedział Leonard. Yhy, rozpromieniła się Klaudia. I Klaudia włożyła do lewej kieszeni kurtki list do księdza proboszcza. Potem wszyscy wzięli z kowadła narty. Następnie zaczęli zjeżdżać na nartach. Czy teraz ksiądz proboszcz na nas czeka? Spytał król Dionizy. Tak, nie tylko ksiądz proboszcz, lecz także twoja żona, odparła Malwina. W tym momencie Klaudia zjeżdżała prosto i chciała dotrzeć do Biskupic Śniegowickich. Stefan otworzył szeroko oczy ze zdziwienia. Klaudio, jak zjeżdżasz? Zawołał Stefan. Klaudia chce dotrzeć do Biskupic Śniegowickich, powiedział król. Jakie Biskupice Śniegowickie? Zdziwił się Stefan. Do Śniegowic. Klaudia cofnęła się i od razu zbliżyła się do Leonarda, Stefana, Malwiny i króla Dionizego. Potem wszyscy przeskoczyli na drugi brzeg Berszlów. Następnie przestali zjeżdżać na nartach. Właśnie udali się do starego centrum Śniegowic. Idziemy do kościoła, rzekła Malwina. Idziemy spokojnie i bezpiecznie, dobra? Powiedział Leonard. Tak, ucieszył się król. Czy otrzymam list tutaj, czy w kościele? Zirytowała się Klaudia. Klaudio, oczywiście w kościele otrzymasz list do księdza proboszcza, bąknął Stefan.
Nagle, gdy Leonard, Stefan, Klaudia, Malwina i król Dionizy dotarli do kościoła animistycznego świętych Piotra i Pawła, był dzwon. W tym kościele byli ksiądz proboszcz i królowa Celina. Szczęść Boże, rzekł Leonard. Niech strzeże was Bóg, dodał proboszcz. Ksiądz proboszcz patrzył ze zdumieniem na Klaudię. Klaudio, co masz w kieszeni kurtki? Zapytał ją ksiądz proboszcz. Mam w kieszeni list do pana, odpowiedziała Klaudia. Dawaj mi list, poproszę, rzekł Szczepan. Klaudia wyciągnęła z lewej kieszeni kurtki list do księdza proboszcza Szczepana Jarząbka. Potem dała księdzu proboszczowi list. Księdzu proboszczu, czy może pan przeczytać list? Spytał Stefan. Tak, mogę, odparł Szczepan. W pewnej chwili ksiądz proboszcz Szczepan zaczął czytać list. Drogi księdzu proboszczu, zwiedzam wraz z moimi kumplami zabytki architektury zarówno w Śniegowicach, jak i w Biskupicach Śniegowickich. Zabytki są bardzo piękne. Proszę być wielkodusznym człowiekiem. Mam pokazywać tobie pocztówki. Na tych pocztówkach widać zabytki. Te zabytki są bardzo korzystne dla zwiedzania. Twierdza Północy, Śniegowice, ulica Słoneczna 7. Do zobaczenia wkrótce. Klaudia. No i w końcu ksiądz proboszcz skończył czytać list. Leonard, Stefan i Malwina byli zaciekawieni. To wszystko? Rzekła Klaudia. Yhy, rozpromienił się Szczepan, a następnie zwinął kartkę listu. Chciałbym porozmawiać z królową, powiedział król Dionizy. Gdzie jest królowa? Zapytał Leonard. Królowa Celina siedzi na ostatniej ławce lewego rzędu od prezbiterium, odpowiedział ksiądz proboszcz. Dobrze, księdzu proboszczu, zgodził się król. W tej chwili król Dionizy podszedł do królowej, która siedziała na ostatniej ławce lewego rzędu od prezbiterium. Dzień dobry, królewno, przywitał się król. Cześć, królu, odezwała się królowa. Pani królewno, jak masz na imię? Spytał król Dionizy. Mam na imię Celina. A co? Odparła królowa. Skąd pochodzisz, pani Celinko? Dodał Dionizy. Pochodzę z Włoch, powiedziała Celina. Z jakiego miasta jesteś? Zapytał król. Jestem z Florencji, odpowiedziała królewna.
Pani Celinko, powiedz mi, kim jesteś, rzekł król. Jestem i królową, i twoją żoną, odezwała się Celina. A ty, kim jesteś? Jestem szwajcarskim królem, powiedział właśnie Dionizy. Jestem z Berna. Miło cię poznać, mówiła Celina. Mi też, dodał król. Królowa Celina wstała z ławki. Potem zbliżyła się do jej męża, króla Dionizego z Berna. Zaraz zapytam księdza proboszcza Szczepana, czy fragment dywanu jest suchy czy mokry, rzekł Dionizy. Jak chcesz, jęknęła królowa. Król Dionizy z Berna zerknął na księdza proboszcza Szczepana szeroko otwartymi ze zdumienia oczami. Księdzu proboszczu, zawołał król. Tak, pisnął ksiądz proboszcz. Czy w dywanie, gdzie była kasjerka Zielińska, jest suchy czy mokry? Spytał go Dionizy. Zaraz zobaczę, odparł Szczepan. W tej chwili ksiądz proboszcz opuścił prezbiterium. Potem poszedł przez ozdobny dywan. Pokaż, gdzie? W tym razem proboszcz spojrzał na Dionizego i Celinę. Tutaj, powiedziała królowa, pokazując palcem miejsce przestępstwa. Tutaj? Zdziwił się proboszcz. Tak, w tym miejscu, rzekł Stefan. Następnie ksiądz wstał na kolana i spojrzał z bliska. Ten fragment dywanu jest suchy, bąknął proboszcz. Co robić z dywanem? Warczała Klaudia. Może wymienimy dywan, wypaliła Celina. Nie, szepnął Szczepan. Król Dionizy zerknął triumfalnie na księdza proboszcza. Ale nie musimy przesunąć ołtarz na bok, powiedział Dionizy. No tak, po pierwsze, nie jestem królem, a księdzem, a po drugie prowadzę tutaj msze święte, prawda? Rzekł proboszcz. Proszę pana, co ostatnio pan wymienił w tym kościele? Zapytała królowa. Ostatnio wymieniłem dzwonnicę, ale to było 2 lata temu. Gdzieś tak, odpowiedział Szczepan. Ach, a kiedy najwcześniej pan wymienił w tym kościele? Król chciał wiedzieć. W tym kościele najwcześniej wymieniłem wieżę, wyjaśnił proboszcz. Ale kiedy? Spytał Dionizy. Oj, wymieniłem wieżę dawno temu, gdzieś tak około 35 lat temu, gdy jeszcze byłem młody, odparł Szczepan. Ma pan absolutną rację, zarechotała z satysfakcją Celina. To co, zaraz wychodzimy z kościoła, a niech pan zostanie tutaj, powiedział król Dionizy. Dobrze, nie ma spraw, bąknął proboszcz.
Zapadła chwila milczenia. Król Dionizy i królowa Celina zerknęli triumfalnie na Leonarda, Stefana, Klaudię i Malwinę. Leonardzie, Stefanie, zawołała królewna. Klaudio, Malwino, dodał król. Gdzie jesteście? Zapytała Celina. Chodźcie tu, powiedział Dionizy. Chodźcie do nas, zawołała Celina. Panie Leonardzie, panie Stefanie, panie Klaudio i panie Malwino, król i królowa was wołają, rzekł Szczepan. W tym razem Leonard, Stefan, Klaudia i Malwina zbliżyli się do króla, królowej i księdza proboszcza. Wyjdźmy z kościoła. Ja, Stefan, Klaudia, Malwina, król i królowa, powiedział Leonard. Ksiądz proboszcz pozostaje w kościele, wtrąciła Malwina. Leonard, Stefan, Klaudia, Malwina, król i królowa patrzyli z zaufaniem na księdza proboszcza. Do widzenia, pożegnali się Leonard, Klaudia i król Dionizy. Szczęść Boże, odezwali się Stefan, Malwina i królowa Celina. Do zobaczenia, bąknął proboszcz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, rzekł Leonard. Na wieki wieków amen, odparł właśnie ksiądz proboszcz. Trzymajcie się. Miłego spotkania, dodali król i królowa. Ksiądz proboszcz Szczepan Jarząbek został sam w kościele animistycznym świętych Piotra i Pawła, a Leonard, Stefan, Klaudia, Malwina, król Dionizy i królowa Celina wyszli z kościoła. Moja żono, Celino, proszę, przynieś obok pni świerków bukiet z fiołkami, powiedział Dionizy. Dobra, mój mężu, zgodziła się Celina. Królewna Celina weszła na cmentarz kościelny. Następnie wzięła obok świerków bukiet z fiołkami i bukiet z makami. Potem opuściła cmentarz kościelny. I co, pani Celinko, czy masz bukiet z fiołkami? Spytał Stefan. Tak, ale również mam bukiet z makami, odparła królowa. Ale po co ci te bukiety są potrzebne? Zdziwiła się Klaudia. Bukiet z fiołkami trzymam ze sobą, a bukiet z makami dam mojemu mężowi, rzekła Celina. W tym momencie królowa Celina dała królowi Dionizemu bukiet z makami, mówiąc: proszę. Dziękuję bardzo, odezwał się Dionizy. Nie ma za co, bąknęła Celina. Potem wszyscy podnieśli ręce do góry. Wszystkiego najlepszego, wrzeszczeli wszyscy. Na końcu nasi bohaterowie opuścili ręce na dół. Zapadła kolejna cisza.
Koniec części drugiej. Ciąg dalszy nastąpi.